Cześć, witam w moim magicznym warzywniku. Jak nie trudno się domyślić po tytule i po obrazku, jaki macie teraz przed sobą, ja jestem w trakcie zakładania rękawiczek. Nie lubię bardzo pracować w rękawiczkach, ja lubię się po prostu w tej ziemi pobrudzić. Gdyby nie to, że gdzieś tam mi zawsze nawchodzi w paznokcie, to pod paznokcie to pewnie bym tego w ogóle nie zakładała, no ale czasami trzeba. Na pierwszym planie, no może nie na pierwszym, bo na pierwszy to się wybijają te zielone doniczki z zeszłego roku, ale przygotowałam sobie już tutaj wszystko, mam nadzieję, że o niczym nie zapomniałam. Mamy tutaj paprykę. To jest ta papryka, która była wysiewana trzy tygodnie temu i ta, która mi upadła. I ta, te cztery, tak powiedzmy, nasionka udało mi się uratować. Ta wyrosła najlepiej. Tutaj była taka sytuacja, że tu się uszkodziły te liścienie, ale powiem Wam, że ona tak zaczęła ładnie walczyć, że puściła ten listek. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Te są troszkę mniejsze, dlatego troszkę sobie przesunęłam to pikowanie, żeby już za jednym razem zrobić te cztery, więc one wypuściły liście właściwe. To jedziemy z tym pikowaniem. Tutaj sobie później dosiewałam od razu tego samego dnia, kiedy upadła ta doniczka, kolejne. Do tej pory wypuściła mi tylko jedna. I w związku z tym, to będzie taki bardzo złożony odcinek, postanowiłam, że sobie no, wysiałam tamto i jeszcze w trakcie zamawiania innych nasion, wspominałam Wam to ostatnio, natknęłam się na odmianę Telimena na Allegro. Zainteresował mnie ten opis, ponieważ my nie przepadamy za taką bardzo ostrą papryką, dlatego w ogóle ani w pierwszym, ani w drugim sezonie nie wysiewałam cayenne, chili i w ogóle nic innego, bo tego po prostu nie jemy. Ale zainteresowała mnie bardzo ta papryka, ponieważ w opisie było napisane lekko ostra i dla mnie to by była po prostu idealna papryka, gdyby faktycznie tak było. Nie sprawdziłam, nie poszperałam. Tutaj w opisie nigdzie czegoś takiego nie ma. Jest to tylko w internecie, znalazłam w dwóch miejscach. No zobaczymy. Zamówiłam, nie wiem, czy też tak macie, że ja po prostu nie mogę wchodzić ani do sklepów ogrodniczych, ani na Allegro, na jakieś aukcje, bo po prostu raz się tylko zdarzyło, że weszłam do Brico po kapustę i wyszłam z kapustami i z sałatami.
Ale do rzeczy. I postanowiłam sobie nie wysiewać od razu, tylko podkiełkować. W związku z tym, że nie wzeszły mi w ogóle betaluksy, jeśli chodzi o pomidory, to postanowiłam, że też je sobie podkiełkuję, bo muszę sprawdzić te nasiona, bo chciałam, jak coś, to musiałabym sobie kupić jakieś świeże. W tamtym roku ładnie wzeszło. Tutaj sobie teraz je podlewałam trochę. Mam nadzieję, że wydaje mi się, że widzę co nieco, że tutaj wyrośnie. Tak jak wspominałam, nie potrzebuję nie wiadomo jakiej dużej ilości papryki, więc ja będę miała papryki po prostu w takich różnych etapach wzrostu. Ale najbardziej zależało mi, to odkładam, bo jest niepotrzebne. Dzisiaj pikujemy tą ożarowską, bo to jest ożarowska, która była wysiewana jako pierwsza. I jeśli faktycznie z tych powiedzmy czterech roślinek uda mi się je fajnie wyhodować, dalej przepikować, one będą mi pięknie rosły, to już będę zadowolona i usatysfakcjonowana, bo z już z czterech krzaczków coś tam będzie. Ten powinien pierwszy, zależy wszystko, jak będzie się to dalej rozwijało. To jest taka multidoniczka, one są słabe. Drugi raz bym pewnie ich nie kupiła. Yy, Pomidory będę wysiewała w zupełnie inne, ale tutaj chciałam na ten początek, więc zobaczcie, tak naprawdę na ten pierwszy moment do tego czasu, tutaj są akurat dwie roślinki, ale kiedy pojawią się te liście właściwe, to to w zupełności wystarczy, nawet pomidorom by to wystarczyło. Mogłabym pikować je do mniejszych, ale ja od razu pójdę w te doniczki, jeśli będzie taka potrzeba, bo to wszystko zależy od pogody. I też zaznaczam, że u mnie są doświetlane te papryki i w ogóle większość tych rzeczy, które wysiewałam, są doświetlane i one docelowo będą rosły w donicach. Nie będą w gruncie, więc ja mogę sobie pozwolić na to, żeby je dużo wcześniej wysiać i potem je sobie przepikowywać. Jeśli będzie jeszcze zimno, ja mogę je sobie wsadzić do tych piętnastolitrowych donic i przechowywać je sobie na przykład w domu, wystawiać na balkon, przy okazji hartować, jeśli będzie zapowiadana jakaś gorsza pogoda czy przymrozki, bo tak miałam z pomidorami w tamtym roku w tunelu, że musiałam je dogrzewać. Nie chcę już tego robić, bo to jest również strata pieniędzy. No tak naprawdę, żeby przyspieszyć o dwa trzy dni, czy tam o tydzień zbiory, to trzeba było je kilka dni do, dogrzewać w nocy i uważam, że troszkę bez sensu, bo jeśli robimy to dla siebie, typowo dla własnej rodziny, nie, nie robimy tego w celach zarobkowych, to też nie warto się śpieszyć. Tutaj, jeśli chodzi o paprykę, zależało mi na tym, żeby szybko wzeszła, szybko dojrzewała i tak jak mówię, będzie w donicach, więc nic jej się nie stanie. Ja sobie ją na razie przepikuję do takich doniczek. Jeśli będzie taka potrzeba, mam te dłuższe takie od jogurtów, półlitrowe, a jeśli nie, to mogę sobie od razu do donic. Wszystko w zależności od pogody. Czas pokaże, jak to będzie wyglądało. Ja mam już tutaj przygotowaną ziemię z, do pikowania z perlitem i z odrobiną hydrożelu, ale to jest taka odrobina. Tu mam też perlit, bo ja sobie posypię trochę perlitem. Boże, żebym sobie nie uszkodziła tych nasionek podkiełkowanych, bo powiem Wam, że z moim szczęściem w tym roku z papryką to różnie może być. Jeśli chodzi o pikowanie papryki, to jakoś tam większych problemów z nią nie miałam. Ja sobie te doniczki później oznaczę, tak jak tutaj widać, te naklejki przy papryce mi się najlepiej sprawdzają. Przy pomidorach to będzie, będą te znaczniki z dziurkami, bo sobie od razu sznureczkiem tam zaznaczę, a tutaj po prostu na cenówce sobie napiszę, jaka to jest papryka, żeby mi się później nie pomyliło. Wiecie, ja mam tylko, tak naprawdę będę miała dwie odmiany papryki, więc też nie ma tutaj, wiecie, jakbym miała ze dwadzieścia, to wtedy y, trzeba by troszkę y, bardziej się do tego przyłożyć i o, zaraz zobaczymy, jakie będzie miała korzonki. O, pozbędziemy się trochę tutaj tej ziemi. Ja ją sobie porządnie podlałam. Będzie ładnie. Sadzę ją, żebym tu nie połamała, bo nie dość, że tak yy, śmieliście się ze mnie, że mnie Bozia pokarała i widocznie tak miało być. Bardzo głęboko, też bez przesady, bo później przyjdzie taki moment, że ona zgubi te liścienie i będzie tak, że będzie tak, że tu się zrobi luz, ale na razie dobrze, żeby tego nie, nie dotykała po prostu ziemi. O, dosyć głęboko, chociaż zauważyłam, że papryka nie puszcza y, aż tak y, dodatkowych korzeni jak y, pomidor, ale zawsze to głębsze pikowanie jest wskazane. Zostawiam to na razie tak i ja sobie to zrobię, podleję i posypię sobie perlitem. To będzie też taki mój eksperyment, bo nie robiłam tego. Zaraz zobaczymy, tu będzie trzeba jeszcze o... Tak mi się zapewne wydarzyło przy wysiewaniu, bo zawsze jak nagrywam filmiki, to zawsze zapomnę o tej wodzie. O, widzicie, jak się tutaj zrobiło od razu mniej tej ziemi. Porządnie sobie to podleję.
Dobra. To już sobie pójdzie do dołu. O, już tutaj przeszło i ja je, teraz jej nie będę przez jakiś czas podlewała i posypię trochę perlitem. Tak jak mówię, to jest taki mój eksperyment, ale zauważyłam, że w tych, które mam na przykład w akwarium, te doświetlane roślinki, mówię na przykład o selerze, ja będę też pikowała selera, to pokażę. Tak się też robi w sklepach ogrodniczych, widziałam, że wychodzi, wychodzą takie zielone glony, ale nie ma żadnej pleśni i tak naprawdę nic się z tym nie dzieje, tylko po prostu wychodzi sobie, zobaczymy, co jest lepsze, czy żeby jakieś glony wychodziły, czy pleśń. Perlit będzie u góry suchy. Ja na razie podlałam je dosyć obficie, więc nie będę już w najbliższym czasie podlewać. Będę sobie tutaj gdzieś tam palcem kontrolowała, raz na jakiś czas będę podlewała. Przesadzę sobie te, te na razie maleństwa zostaną. Zobaczymy, czy te mi wzejdą. Zobaczcie, tutaj widać, jak zielone robi się, bo tam jest wilgotno, akwarium, tak wiadomo, jak to wygląda. Zobaczymy, jak będą rosły. Dostały nowej ziemi, więc powinny ładnie ruszyć. I czekamy na kolejne wykiełkowanie, na to, żeby kolejne trochę podrosły. Nie będę już tego pokazywała, chyba że coś tam ciekawego się wydarzy, to na pewno na bieżąco poinformuję. Będę teraz się brała za chwilę za selera, bo też potrzebuję y, przepikowania. No i te pomidory, które były na początku wysiewane, y, dlatego też wspominałam o tym pikowaniu, y, nie o pikowaniu, tylko o podkiełkowaniu y, Betaluxa, dlatego że nie wykiełkowały mi Betaluxy w ogóle. No ale to zobaczymy też, czy to jest kwestia nasion, czy po prostu trafiłam na jakieś pechowe. Robię dalej, podpiszę sobie ładnie, żeby w przyszłości, to też tak uczulam wszystkich, żeby podpisywać, bo to tak się idzie potem zakręcić, że szkoda gadać. Nie jest jakaś gigantyczna, ale mam nadzieję, że będą ładnie rosły. Będę je doświetlała na razie w tym akwarium, bo niestety wspominałam Wam o tym regale, to jej mini szklarence, którą sobie zamówiłam. Niestety czekałam już tydzień, musiałam niestety anulować aukcję i zamówić w innym miejscu, troszkę inną. No niestety, nie zawsze mamy to, co chcemy, może w przyszłym sezonie albo później sobie zamówię jeszcze jedną, a co? <laughs> Dobra, biorę się za robotę. Dzięki jeszcze raz za to, że jesteście ze mną, że oglądacie, że chętnie tam komentujecie. Bardzo się cieszę. Pozdrawiam i do kolejnego.